Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia naszych zajęć przez internet. Słuchajcie, dzisiaj mamy ostatni dzień kolejnego tygodnia, ostatni dzień pracy naszej. Potem jest już weekend, dni wolne. Jeśli wczoraj był czwartek, to dziś mamy... Oczywiście wszyscy z Was wiedzą, jaki to jest dzisiaj dzień tygodnia. Rozmawiamy sobie w tym tygodniu o dzieciach, które żyją w różnych stronach świata. Dziękuję Zosi M. i dziękuję Oliwierowi za piękne zdjęcie, za relację. Oliwierowi gratuluję odwagi, że na filmiku potrafił powiedzieć o swoich marzeniach. Ja rozumiem, że to nie jest łatwo opowiadać o swoich marzeniach, jeszcze nagrywać film. Ja jestem już dorosła i czasami jest mi trudno, a cóż dopiero takim dzieciom. Gratuluję odwagi, dziękuję bardzo dla jednego i drugiego dziecka. Wielki uśmiech, czyli nasza przedszkolna najwyższa ocena 6. Bardzo Wam gratuluję. Zapiszcie sobie do kolekcji. Na koniec będziecie mogli zobaczyć, ile to uśmiechów zdobyliście. Posłuchajcie, skoro rozmawiamy o dzieciach i wiemy, że żyją na całym świecie, to teraz zamknijcie na chwilę oczy i pomyślcie sobie, co najbardziej lubią robić, w co najbardziej lubią bawić się dzieci mieszkające w Polsce. Uwaga, ja policzę do 10, a wy zamknijcie oczy i wyobraźcie sobie zabawy polskich dzieci. Uwaga, już. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Macie już najlepsze zabawy polskich dzieci? Ślicznie. Skoro już wy macie je w główkach, ja nie będę wam przypominała, bo ja jak powiem już coś, to powiecie, o, to już nie musimy myśleć. Skoro każdy sobie przypomniał, to teraz chciałabym, żebyście sobie pojedziemy sobie wszyscy razem w podróż i teraz pojedziemy do kraju, który nazywa się Indie. Jest to kraj, w którym jest to kraj, który leży na takim kontynencie, który nazywa się Azja.
Dzieci, które tam mieszkają, lubią bawić się w taką zabawę pod tytułem Rzeka Słów. I słuchajcie, wymyślają wyrazy, które albo umawiają się, czy są to na przykład wyrazy o zwierzęta, dotyczące zwierząt, czy dotyczące roślin. I słuchajcie, muszą wymyślać wyraz. Ja podaję na przykład wyraz, umawiamy się, że podajemy zwierzęta. I ja wymyślam wyraz tygrys. Co ktoś słyszy na końcu wyrazu tygrys? Podaję następny wyraz, który zakończył się na s. Jaki? Jeśli ktoś nie zdąży w przeciągu 10 sekund podać wyrazu, odpada z gry. Uważajcie. Tygrys, smok. Teraz na k. Królik. Znowu na k. Kaczka na a. Aligator. Widzicie? Na tym polega gra, która nazywa się Rzeka Słów. Można się umówić, że będziemy podawali na przykład tylko nazwy roślin, albo tylko nazwy zabawek, nazwy bohaterów z bajek. Zależy od każdego, jaki ma pomysł danego dnia. Ja dzisiaj miałam taki pomysł, żeby nasza rzeka słów dotyczyła zwierząt. I tak właśnie dzieci, które mieszkają w Indiach, bawią się w taką grę. W Polsce jest ta gra, czasami bawiliśmy się w nią w przedszkolu, jak chodziliście jeszcze. Podaj słowo, którego nazwa zaczyna się na, albo podaj słowo, które rozpoczyna się na głoskę, którą kończy się smok. I musimy się umówić, bo łatwiej jest wtedy, wiecie? Łatwiej jest kogoś złapać. Jeśli się umówimy na tylko same zwierzęta, to jest trudno wymyśleć w ciągu 10 sekund. Spróbujcie, zagrajcie z domownikami. Ja Wam pokazałam, w jaki sposób można w to zagrać, a teraz to już jest zadanie dla Was, żebyście zagrali ze swoimi domownikami. Pamiętajcie, żeby liczyć te sekundy, żeby się nie okazało, że ktoś za długo będzie myślał. Dorośli też czasami nie mają pomysłu, nie myślcie, że tylko wy, ale spróbujcie. Teraz słuchajcie, mam następną zabawę, taką dzieci, o którym kraju mówiliśmy. Jest to nasz zachodni sąsiad.
Zabawa dzieci, które mieszkają w Niemczech. Zabawa z Niemiec, która będzie nazywała się Rybak. Słuchajcie, zabawa ta polega na tym, że wystawia się, jedno dziecko siada do środka koła, więc wy możecie w domu zagrać ze swoimi domownikami. Jeden usiądzie w środku, na krzesełku czy na dywanie, jak mu wygodnie. Reszta wystawia rączki do przodu. Rybak chodzi dookoła tego koła albo siedzi na krześle i te ręce to są ryby. I rybak teraz jedzie wolno nad tymi rybami i mówi: łowię ryby przez całą noc, ale złowiłem ich bardzo mało. Łowię ryby przez noc całą, ale złowiłem ich bardzo mało. I jeśli dotknie rękę, to ryba jest złowiona, a jeśli nie uda jemu się dotknąć, to znaczy, że rybka nie jest złowiona, bo te ręce wystawione do przodu to są ryby. Spróbujmy jeszcze raz. Łowiłem ryby przez noc całą, ale złowiłem ich bardzo mało. I zdążyłam rękę schować. Trudno grać samemu, ale jak poprosicie swoich domowników, to zobaczycie, że jest to fajna zabawa, która da wam na pewno dużo radości. Potem oczywiście zamieniacie się rolami, żeby nie było, że tylko jeden jest rybakiem. Rybak, który złowi rybę, to zamienia się tego, kogo złowił, ten idzie do środka i staje się rybakiem, a rybak siada na jego miejscu. To była zabawa z Niemiec. A teraz słuchajcie, dzieci, które mieszkają w Afryce, w kraju, który nazywa się Liberia, bawią się w taką zabawę ciepło, zimno. My też potrafimy się w tą zabawę bawić. Schowajcie jakiś przedmiot, tak żeby nie widzieli wszyscy, i wyznaczcie kogoś, kto będzie tego przedmiotu szukał. A wy go prowadzicie. Jeśli znajduje się coraz bliżej tego przedmiotu, to mówimy ciepło, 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 gorąco, gorąco, parzy, bo znalazł. Ale jeśli idzie w złym kierunku, to mówimy zimno, zimno, zimno. Bawiliśmy się już w taką grę w przedszkolu, więc ja ją tylko wam przypomniałam. Czyli słuchajcie, my w polskie dzieci bawimy się tak samo jak dzieci z Liberii. A teraz jest też taka zabawa, którą dzieci z Ameryki Środkowej, z kraju, który nazywa się Panama, bawią się w ten sposób.
Ojciec Szymon każe. Na środku stoi ojciec Szymon i wymyśla różne figury, a reszta je wykonuje. My też się bawiliśmy w taką zabawę, że stoi, pamiętacie, czasami podczas ćwiczeń gimnastycznych jedno dziecko stawało do środka, pokazywało ćwiczenie, a pozostałe wykonywały to samo i on później następowała zamiana ról. Czyli bawimy się w taką samą zabawę jak dzieci z Panamy. Nie nazywamy jej ojciec Szymon każe, my nazywamy ją, w przedszkolach nazywa się ona Jeż. A my bawimy się czasami. Ojciec Wirgiliusz uczył dzieci swoje, miał ich wszystkich 123. Hejże dzieci, hejże ha, róbcie wszystko to, co ja. Tak jak to robi Szymon z Panamy. Słuchajcie, dzieci, które mieszkają w Kolumbii, mają tam plantację kawy. A że mają plantację kawy, to tą kawę wkładają do takich specjalnych worków, takie worki parciane, bo żeby ta kawa wysychała. I oni, wiecie jak się bawią? Wchodzą do tych worków i robią sobie wyścigi. Jeśli macie w domu taką możliwość, to zapraszam do takiej zabawy. Pobawcie się w ten sposób, tylko uważajcie, żeby sobie nie zrobić krzywdy i nie róbcie tego sami, tylko zawsze pod opieką kogoś dorosłego. Zapytajcie się, może mama ma jakąś starą poszewkę i pozwoli wam wykorzystać na worek. Wejdziecie do środka i zrobicie kilka skoków. Może macie rodzeństwo i wspólnie z rodzeństwem się zabawicie. Zależy, czy macie takie możliwości. Ja wam tylko pokazuję i uzmysławiam, w jaki sposób bawią się dzieci w innych krajach. Słuchajcie, czy te wszystkie zabawy, które wam teraz zaproponowałam, czy my się nie też bawimy? Oczywiście już zaznaczyłam, że tak samo jak bawią się dzieci w Indiach, jak bawią się dzieci z Niemiec, jak bawią się dzieci z Liberii, jak bawią się dzieci z Panamy, jak bawią się dzieci kolumbijskie, tak samo my się bawimy. Po prostu te nazwy się tylko różnią. U nas nie ma Szymona, jest ojciec Wirgiliusz. My się nie robimy rzeki słów, tylko podaj słowo. Dzieci się bawią w rybaka, a my się bawimy w łapki. Skoki w workach nazywamy tak samo, ale mamy zabawy bardzo, bardzo podobne.
A jeszcze chciałabym Wam zaproponować taką zabawkę. Słuchajcie, to jest zabawka pochodząca z Boliwii. Nie ukrywam, że nie wiem, czy ja ją dobrze zrobiłam, tak przeczytałam, że dzieci z Boliwii, czyli która leży w Ameryce Południowej i jest 3 razy większa niż Polska, tam mieszkają też Indianie. I słuchajcie, oni sobie robią takie enchokłe. Enchokłe, które składa się z drewnianego kijka i drewnianej kulki połączonych sznurkiem. W kuli wydrążony jest otwór. A ja sobie zrobiłam takie polskie enchokło, które zrobiłam, zobaczcie, miałam w butelce takie przykrycie z dziurką. Przywiązałam do tego sznurek. Na końcu zrobiłam sobie kulkę z folii aluminiowej i teraz patrzcie, jak odwrócę w tą stronę, nie wiem, czy mi się uda, robię zamach tą kulką i żeby ta kulka weszła mi do środka. O, mam, widzieliście? Na wizji było, że trafiłam. Można to zrobić jeszcze inaczej. Ja po prostu nie miałam w domu plastikowego kubeczka. Można to zrobić w ten sposób, żeby w kubeczku wziąć sobie z pół metra sznureczka, w kubeczku zrobić dziurkę, zawiązać supełek, zrobić sobie kulkę z folii aluminiowej i w ten sam sposób, co ja, tylko wrzucać. Wtedy będziecie wrzucali do środka. Będzie wpadało. Ja chyba jestem niezdara, wiecie? Nie chce mi tu wyjść. Opa, no nie chcę. Jest! Zwiało. <laughs> Może będziecie sprawniejsi ode mnie. Słuchajcie, taka właśnie fajna zabawka, z własnymi rączkami wykonana, będzie na pewno fajną rzeczą do zabawy. Zachęcam Was do wykonania takiego enchokłe i bardzo bym Was prosiła, żebyście zrobili rysunek, na którym pokażecie mi, w co najbardziej lubicie się bawić. Swoją ulubioną zabawę dzieci polskich z Gniezna, z przedszkola Mali Przyrodnicy, z grupy Leśne Ludki. Zapraszam Was i zachęcam również do wykonania kart pracy do strony 33. Wszystko, co wykonacie do strony 33, jest związane z naszym tematem naszego tygodnia.
Myślę, że miło spędziliście ten tydzień. Dobrze wykorzystaliście czas na naukę i na zabawę. Życzę Wam teraz miłego weekendu. Wypoczywajcie i zapraszam od poniedziałku na kolejną porcję zadań. Myślę, że będziecie chętnie pracowali. Pozostało nam już tylko kilka tygodni pracy, więc starajcie się owocnie je wykorzystać. Do zobaczenia w poniedziałek. Miłego weekendu.